Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zaza i jest dzisiaj ze mną.
Wiki!
I jest dzisiaj z nami gościnnie, tak? I co? E, gramy, to będzie seria na modach jeden. I tu nic nie zmieniamy i idziemy grać. Wiki, przedstaw się.
Cześć, jestem Wiki. Jestem przyjaciółką Zazy.
O, wreszcie. Ym, my to nagrywamy parę odcinków pod rząd, ponieważ nie wiem. Ptaszek. Jakie piękne tam są ptaszki. Ale my to nagrywamy chociaż tyle, to jest już nasza chyba czwarta próba tego nagrania, ponieważ za pierwszym razem było wszystko ok, super, wszystko. No ptaku, przymknij się. Ale, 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 no. Ale raz nam się wyłączyło, raz drugi ten z, taki zły świat, że nic tam nie było. Żadnego drzewa, ani nic i no i tak wyszło.
Była po, była pustynia.
Jak nacisnęłam guzik do nagrywania, to się wyłączał ten Minecraft. Znaczy się nie wyłączał, tylko się ścinał. I teraz wyczaiłam, że zaczęłam od patch, pa, tych, tych i tak, no od, no, od tekstu. Ale tak w ogóle ta seria będzie trwać około pięćdziesiąt odcinków, to będzie jeden sezon. A inne tam już sprawy to się w trakcie zrobi. I odcinek będzie codziennie, lecz w poniedziałek nie było, bo nie zdążyłam, bo mi się nie chciało. Nie zdążyłam. I po prostu dzisiaj wstawię dwa, jeszcze na pewno musicie zobaczyć tamten odcinek, którego dzisiaj z Wiki wrzuciliśmy. I możecie mnie zobaczyć. Nie powinnam tego mówić, bo powinniście to... Albo zobaczycie to, bo chcecie mnie zobaczyć, o. No Wiki, powiedz coś.
Dzisiaj nagraliśmy jeszcze jeden większy odcinek.
No właśnie to powiedziałam. Hmm?
A, Straciłaś mi przemowę.
<laughs> Wiki nie wie, co ma gadać. A ja za to wiem, że ja mam bić świnki, ja wiem, powinnam...
Jezu, świnek.
Ja powinnam bić drzewo, ale... Świnki też mam. No i nic nie mam.
O, zabójca.
Wiki się z... ostatnio spodobał Minecraft i tak się spytała, czy nagrywamy, no i, no i tak. W ogóle wcześniej miałam nagrywać na modach, ale... Ale mi się nie chciało, a po drugie mam minusa dziesięć i nie chce mi się, znaczy nie, chc- nie chciało, mi się chciało, ale mi się nie chciało zainstalować Minecraft. Nie wiem, nie mam pojęcia i wreszcie mi się udał. Wreszcie. I co? Wiki, mów coś.
Nie wiem, co mam mówić.
No bo widownię będziesz mi zanudzać. Coś ten.
Drzewo lata w powietrzu, to liście.
No, no bo one muszą Wyschnąć. <laughs> Wyschnąć. Czekaj, zjem sobie jabłuszko. Pójdziemy na te... O, ale on te jabłuszka dużo dają, a ten... Na tej wersji, na której ja normalnie gram, to one praktycznie dają pół albo jeden. O, dynie! Haha, już wiem, co z nim zrobię.
O.
Ja wszystko robię zamiast robić te podstawowe rzeczy, bo mi się ich nie chce robić, no cóż. I gdzie są te cholerne ptaki? Tam coś jeszcze... Czekajcie. Którym się włączało mapę? To, oto, oto jest pytanie. To teraz... Nie. Nie. Jest! Coś tam... A to la, lawa. Lawa. A ja myślałam, że to jakieś coś dziwnego. Niby nie widać modów. Ja też ich nie widzę, ale... Ale... Mamy już, mamy już pierwsze, czyli, czyli, czyli statek. To już na pewno wiemy, że są jakieś mody. Ale... Idę szukać, szukać. Mówiłam, że to jest jakiś wielki. Gdzie są te cholerne ptaki? O, są owieczki i będę mogła spać. Jej.
Wiesz.
Nie wiem. Mi poszło. Opa. Um, um, um. Um. Temu starczy. Nie, temu starczy. Jeszcze jeden.
Czemu?
Hi. Mówiłam, że będę wiedzieć, co z tego zrobię. Ile w ogóle już... Nie włączyłam pauzy. O Jezu.
Aha, ha, ha. No to zostało nam jakieś dziesięć minut.
No, z dziesięć minut nam zostało. Bo ja ten wymyśliłam, że żeby nam się aż tak nie znudziło, no to będzie po piętnaście minut codziennie, ale dzisiaj zobaczycie dwa odcinki, bo wczoraj nie było, już to mówiłam.
Dwa.
Aha, a. No muszę zabić, bo nie będę mogła jak spać. O nie, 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 nie. Nie to. O. W ogóle w kolejnych odcinkach może już zobaczymy jakieś wielkie mody, coś.
Jeszcze dynie zostały.
Masz włączone te?
Ten? Nagrywanie tak, bo sprawdzałam. Bo raz już się nagadałam i nawet nie nagrałam tego. No.
No, tylko powiedziałaś kilka słów.
No, no ale się nagadałam, bo to jest męczące. Pamiętajcie o konkursie. Ja wiem, że ja o nim ciągle mówię, ale no czemu nie ten...
Warto przypomnieć.
Warto właśnie, warto przypomnieć. Co mam nie mówić?
Przypomnij, o co w nim chodzi.
Trzeba pod tamtym filmem ważne plus konkurs narysować buźkę, czyli na przykład dwukropek i... jak to się nazywa? I nawias, i to jest już buźka, tak? I takie coś wystarczy. Trzeba jeszcze zasubskrybować i ym, polubić odcinek, łapkować, subskrybować i wszystko. I, i tyle. A konkurs jak zaczął się w marcu, czyli na początku tego miesiąca, to skończy się pierwszego, pierwszego kwietnia, będzie odcinek z rozwiązaniem. Tak. A nagrodą w konkursie jest... No, to już się dowiedzieliście? I tak. I nie powiedziałam specjalnie. Ej. O, też chodzi, nie? O nie. O nie. <laughs> Dwa mięska.
Zabójco.
Dawaj tu mięsko.
Zabójco.
Nie masz mięska, to zabiję twoją koleżankę. Ty też mi nie dasz mięska, no to zabijam twoją koleżankę. A mama. Ile mi dasz? Jedno? To nie, to zabijam twoją koleżankę. Nie.
Skąd wiesz? To jest koleżanka, a nie kolega.
Kolejna nic mi nie dała? No nie. Um, pójdziemy sobie do jakiegoś domku, żeby pójść sobie spać. Zostało nam parę minut. Nie wiem, gdzieś tak osiem minut, nie? I będziemy kończyć ten odcinek. Ale i tak zobaczycie dwa. O, na tobie się to. Nie, sorry! Chciałam. No, wreszcie jakaś normalna świnia. A. Hi?
Jaki ma nos?
Co się obracasz? To się jeszcze o mnie! Obracasz się?
Kanibal!
Co się obracasz? Jaki kanibal? Przecież go nie jem.
Skąd?
Nie
Nawet z niego mięsko.
Ten
Ale nawet z mięsko z niego nie ten nie dostaję. Dobra, ja tutaj ten dom zabieram wam. Proszę, to. No. No wypadł. Bo będę musiała użyć tego. Kilofem się będę bawić. No nie, zmarnowałam. Nie, nie, nikt tu nie wejdzie. Gównem zablokuję. <laughs> um,
Wszystkie drzwi.
a tu nie wejdą, bo to jest balkon. Mój piękny balkon. Mój. <laughs> Mój już.
Nie.
Będziemy jeść. I tam mamy jeszcze farmę. No po prostu tak się osiedliłam, że
Najlepszy.
w miejscówce.
Kupiłaś mi złomu.
No i dobrze. Tak się przestraszyłam. Mhm. Jeszcze jeden tu się przyda. Albo nie, bo ja zrobię tyle.
Zostało nam... Zostało nam jakieś piętnaście minut.
No, no to gdzieś tak do... Mm, za chwilę, <laughs> do za chwilę. Do za chwilę, do za chwilę. Pam, pam, trzy. Nie wiem, jakie są potwory. Lepiej się uzbroić niż, niż kochać. Też.
Zielone.
Jakie głośne, kurde.
Co się gapisz?
No, co się gapisz? Przywalić, ty. Zapominam, że... No cicho. No cicho. To do tego. Chociaż to zabiorę. Nie, to mi oddaj. To tutaj. No kurde, no. Zapominam, że to jest starsza wersja i tak się nie da. Brakło mi jednego. Jak ty... Wypadź! Czekajcie.
Musisz zablokować drzwi.
Co ty? No to już po was. Bo ja was zabiję. Dostałam od niego dre... Nie, to nie od niego. Dobra, wypadź z mojego domu, bo...
Jeszcze dwie osoby. Oni są nienormalni.
No, na pewno.
Zablokuj wszystkie drzwi.
Dobra, jest już wszystko zablokowane, mogę iść spać.
Ale te drzwi też są zablokowane?
Tak, od przodu.
Trzy, dwa, jeden.
Jezu. A to nie do mnie się wbijają. Weź mi to daj. To do skrzyneczki. Na razie dostaniemy. To się dobijają. Kurde. Jeszcze z trzy minuty.
Łamujemy się. No.
Gdzie się wbijasz? O, tu jeden umarł. Dobra. O, tu jeszcze byli.
Teraz jesteś kanibalem.
Czemu? Przecież to był zombie.
No, ale już.
A ja, ja go jeszcze nie zjadłam.
Zaraz będziesz.
Nie zjadłam go. O, mam strzały. Niby wielka paczka modów, a na razie tylko kwiatki i dźwięki usłyszałam. Chyba że to są w starszej wersji.
O, już kończymy powoli.
No, jeszcze trzy minuty. Dosłownie. Trzy. Trzy minuty i kończymy ten odcinek. Ale nie przejmujcie się, bo zobaczycie jeszcze jeden dzisiaj. Jutro będzie drugi i będzie maraton. Maraton. To nie będzie tak, że codziennie będziecie widzieć, tylko przez ten maraton będziecie codziennie widzieć. I ten maraton będzie trwał... Miki, ile będzie trwał?
Będzie się do
No nie. No do kogo się do, znowu dobijałem? Nie, mi chodzi o maraton, że codziennie są odcinki. Bo tak jak bez maratonu to będą co drugi dzień. A tak z maratonem to... Nie, to przez tydzień. Tydzień będzie maraton, czyli przez tydzień będą codziennie odcinki. Czyli jak dzisiaj jest...
siedemnaście.
Nie, jak dzisiaj jest wtorek?
No to w wtorku będą.
Nie, do, do poniedziałku, bo z poniedziałku jeszcze. No to do poniedziałku macie maraton. Um,
A potem
zabieramy to. No, a co drugi dzień potem będzie, czyli w poniedziałek, środę, piątek i niedzielę.
środę, piątek. I tak do...
Tak przez tydzień. Nie, i tak do kolejnego maratonu. A kolejny maraton będzie...
Czyli za dwa tygodnie.
Co miesiąc będzie. Na początek miesiąca, czyli w kwietniu od środy do środy będzie. Bo właśnie sprawdziłam.
Do kogo się tak wbijają?
No właśnie nie wiem. Dlatego stąd idę. Nie wiem, nie będziemy tu mieszkać, bo tu jest dziwnie.
Zbudujemy sobie własną willę.
Z basenem.
No.
Ja tylko, że Aha. Musimy jeszcze tutaj ograbić bibliotekę. Jak ja bym nie ograbiła biblioteki? Proszę państwa. Ja bym nie ograbiła biblioteki.
No właśnie, e, nie wiem.
Tam jest druga. O, tu jesteś, tak? To ty się do nas dobijasz.
Są dwa, jeszcze za tobą powinny być.
Aha. Nie, już nie.
Co jesz?
Mięso. Świni. No co mnie przesuwasz?
A temu co się stało?
No bo się patrzę na ciebie. Dobra, tu jest jeszcze biblioteka.
Wyokradamy kogoś. A ten ktoś jest w domu w ogóle.
No. Nie, to jest jakiś zwykły dom. Sorry, że wchodzę. Nie, to już nic nie będzie. A tu jest jeszcze lawa, ja nie chcę tutaj tak wychodzić, bo to jest lawa. Widzisz? Ja sobie wezmę to. Pożegnanie z wioską. Ja sobie zapiszę, że to jest wioska. Mm. O.
Dobra, kończymy już.
Wiocha. Okej. Dobra, kończymy ten odcinek. Zaraz zobaczycie kolejny, więc na razie i cześć.